Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebie, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Zgromadziliśmy się dzisiaj, aby stanąć w obronie naszego arcybiskupa Marka Jędraszewskiego. Chcemy pokazać, że z nim jesteśmy i że zawsze może na nas liczyć. Jesteśmy z Tobą! Widać, jaka jest potrzeba i z tego się cieszymy, bo to już wielokrotnie mówię. Mieliśmy tu przyjść pod kurię w parę osób w gronie przyjaciół, pomodlić się i w ten sposób pokazać poparcie naszemu arcybiskupowi, ale widać, jak ludzie czekają na to. Ludzie czekają, żeby nasi duszpasterze, w tym wypadku zrobił to arcybiskup, ale żeby mówili i nazywali zło po imieniu. Żebyśmy wiedzieli, że my mamy w nich oparcie. My pójdziemy za nimi w ogień. Tak jak wielokrotnie to było w naszej historii. Na czele ludzi wychodzących z okopów szli kapelani, szli księża, często ginęli. Nie będę przywoływał ich, ale tak to było. W historii mamy takich wiele przykładów. Teraz znowu stajemy w sytuacji niezmiernego zagrożenia. Uważamy, że to jest ostatni moment, żebyśmy powiedzieli nie, żebyśmy powiedzieli, Właśnie słowami naszego kardynała Wyszyńskiego non possumus.
Przybyłam tutaj na Franciszkańską 3, aby modlić się za księdza arcybiskupa Marka Jędraszewskiego, za naszą ojczyznę oraz podziękować za to, że ksiądz arcybiskup mówi prawdę, że broni Polski, polskich dzieci, polskich rodzin, polskiej młodzieży i zapewniam go o swojej modlitwie.
Dzisiaj miejsce Polaków i katolików jest tutaj, na Franciszkańskiej, żeby wesprzeć przede wszystkim modlitewnie, ale też swoją obecnością arcybiskupa Marka Jędraszewskiego w tym ataku na niego, za to, że broni tradycyjnych wartości, że broni cywilizacji chrześcijańskiej, łacińskiej. Myślę, że większość polskiego społeczeństwa jest przywiązana do tych katolickich, narodowych wartości i dobrze byłoby, żeby ta reprezentacja tej właśnie części społeczeństwa tutaj na Franciszkańskiej była.
Arcybiskup Jędraszewski jest naszym pasterzem. Jeżeli atakują pasterza, to owce wtedy pójdą w rozsypkę. Dlatego uważam, że musimy tutaj dzisiaj być.
Napełnij nas mocą Ducha Twojego. Uspokój serca, daj ufność w Twoją miłość. Oświeć zaćmione umysły naszych braci. Wzbudź w narodzie chęć do cierpliwej walki o zachowanie pokoju i wolności. Kyrie eleison. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże. Synu Odkupicielu świata Boże. Duchu Święty Boże. Święta Trójco, jedyny Boże. Nad polską ojczyzną naszą zmiłuj się, Panie. Nad narodem męczenników zmiłuj się, Panie. Nad narodem zawsze wiernym Tobie zmiłuj się, Panie. Zmiłuj się nad nami. Jezu, nieskończenie miłosierny, zmiłuj się nad nami.
Tu nie chodzi o to, żeby właśnie kogoś obrażać czy nie obrażać, bo chodzi o to, żeby zbawić wszystkich ludzi, natomiast zbawiamy przez prawdę.
Jezu, nieskończenie mocny.
Chrystus jest prawdą. No i cieszę się, że mam też takiego metropolitę, który umiał to jasno powiedzieć i chcę wyrazić moje poparcie dla niego.
Chcę pokazać, że młodzież też wspiera arcybiskupa w tym, bo on faktycznie powiedział prawdę, a niektórzy ludzie tak to mega negują i to nie jest dobre.
To jest nasz obowiązek, żebyśmy tu dzisiaj przybyli i stanęli za nim murem.
Jesteśmy tutaj z parafii Wysoka koło Wadowic, Świętej Marii Magdaleny, no żeby bronić wartości, które głosił Chrystus, a które bardzo odważnie, o które upomina się arcybiskup nasz Marek Jędraszewski, który jest jednym z bardziej właśnie odważnych biskupów, który spotkał się z Ojcem Świętym Janem Pawłem II i on mówi, że on nic nie głosi Tylko to, co głosił prymas Wyszyński i właśnie święty Jan Paweł II. Czyli to jest czysta Ewangelia. Tak, tak, nie, nie. I dlatego my tutaj przychodzimy, bo chcemy poprzeć go w tych jego działaniach, w tej odwadze, bo on mówi o wartościach rodziny, małżeństwa, kobiety, mężczyzny i opowiada się za prawdą, za pięknem życia rodzinnego. A to, co przeżywamy obecnie, no to jest atak jakby tsunami na wartości chrześcijańskie, wartości ludzkie, czyli wartości, które niesie rodzina, która jest najmniejszą komórką społeczeństwa. Jak się zniszczy rodzinę, to się zniszczy społeczeństwo.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami.
Śpiewaliśmy na końcu, że nasi biją w tarabany. To jest takie uderzenie właśnie w taraban, który mam nadzieję, że Polskę obudzi już ostatecznie, bo wiele osób przysnęło. Na przykład ksiądz Górzyński albo ojciec Wiśniewski. Pora by była, żeby się Dominikanie obudzili.
Jeśli chodzi o ten obraz rodziny, który wynika z Pisma Świętego, z tradycji Kościoła, uważam, że trzeba tego zdecydowanie bronić w momencie, gdy przeciwnicy próbują niejednokrotnie narzucić swój własny obraz, próbując także wpłynąć na zmianę prawa w Polsce. Uważam, że temu należy się zdecydowanie sprzeciwiać.
Jesteśmy razem, jest z nami Solidarność, są z nami różne grupy. Czuję, że Polacy odradzają się, że wracamy do naszych najświętszych wartości i że będziemy razem i nie będziemy już więcej się bać.